Tak jest, to pewnie ja. No tak, i teraz ja. Brawo!
Czym jest Centrum Organizacji Pozarządowych?
Centrum Organizacji Pozarządowej, jak sama nazwa mówi, ma wspierać w swoim zadaniu, pomagać organizacjom pozarządowym, tym, które już działają, albo tym, które mają dopiero powstać. Będzie świadczyło różnego rodzaju usługi. Będą to usługi prawne, księgowe, specjalistyczne, już takie typowe na przykład od zakresu działań danej organizacji. I to centrum będzie też miało charakter szkoleniowy. Tak jak powiedziałam w czasie uroczystego otwarcia, to centrum będzie działało na razie raz w tygodniu, w środę od godziny 11 do 14. Będą przyjeżdżali specjaliści z organizacji, które współpracują i które już mają takie centra organizacje, prowadzą takie centra organizacji pozarządowych. Głównie będą to specjaliści ze Słupska, z Gdańska i z Kartuz, ale my też lokalnych mamy. I co jakiś czas, jak zdobędziemy fundusze i jak mówiła też koleżanka Marta, jak nam dadzą jakieś fundusze, to będą szkolenia, żeby więcej osób od razu mogło skorzystać. My mamy też różnego rodzaju książki, materiały, które dajemy nieodpłatnie organizacjom pozarządowym.
A to pierwsze szkolenie, kiedy się odbędzie, jaki będzie jego temat?
20 kwietnia będzie też tutaj u nas w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie. Będzie od godziny 10 trwało do godziny 14 i to będzie księgowość w organizacjach pozarządowych. Potrzebny ten temat jest bardzo młodym, młodo powstałym, czy tam krótko działającym organizacjom pozarządowym, bo jednak ta księgowość w organizacjach pozarządowych jest inna, aniżeli ta, która jest w różnego rodzaju instytucjach.
A jakie jest źródło finansowania tego centrum?
W tej chwili powiedzmy sobie tak, korzystamy z zasobów tego dużego projektu, który prowadzi CIO w Słupsku, czyli Centrum Inicjatyw Obywatelskich w Słupsku oraz RC w Gdańsku, czyli Regionalne Centrum Wspomagania Informacji dla Organizacji Pozarządowych. To jest taki pomorski projekt i oni nam dofinansowują pewne działania, ale tutaj służy nam pomocą Starostwo Powiatowe w Kościerzynie i Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kościerzynie.